I tak dzień można zaczynać, także witam Was w kolejnym filmie i witam Was w ostatnim filmie przed naszym wyjazdem z serii Co jem w ciągu dnia. Także dzisiaj Wam pokażę oczywiście jak zwykle trzy moje posiłki, śniadanie, obiad i kolację. No więc zaczynamy ten dzień i lecimy pierwsze co to na zakupy, bo musimy jeszcze dokupić parę rzeczy przed naszym wyjazdem na wakacje. Och, będzie się działo na pewno. Także też zobaczycie kolejne vlogi wyjazdowe, także lecimy z tym dniem. Dobra, więc jak mówiłam, to jest nasz ostatni dzień przed wyjazdem, więc jak mówiłam, dzień organizacyjny, więc bardzo, bardzo mamy dzisiaj natłok zadań. Więc robię śniadanko sobie na szybko. Mam tutaj jednego przejrzałego banana, ale trzeba wszystko wykorzystać, co w lodówce jest, także użyjemy go dzisiaj. Mam tutaj odżywkę białkową w smaku czekoladowym, super się będzie komponowała. Mam tutaj również mleko kokosowe i mam również masło orzechowe. I wszystkie składniki sobie oczywiście razem łączymy i zaraz Wam na ekranie wyświetlę dokładne proporcje, co i czego używamy. I teraz całość będziemy oczywiście blenderować. Do tej konsystencji doleję trochę oczywiście wody, żeby to po prostu było bardziej płynne niż gęste. Tylko ostatnia taka rzecz, wiadomo, że lepiej byłoby, jeżeli byście wszystko to sobie zjedli osobno, a nie zblenderowali i po prostu wypili w takiej formie. Ale czasami też takie są dni oczywiście, że wiecie, jesteśmy w pośpiechu, musimy szybko gdzieś biec i po prostu nie mamy czasu, żeby siedzieć i gryźć, więc takie coś nawet sobie czasami ja robię. Jak jeździłam do pracy, to sobie po prostu robiłam takiego szejka z rana do samochodu i w drodze sobie go wypijałam. Mamy pełnowartościowe śniadanie w szybkiej formie. Wiadomo, że nie codziennie takie coś można robić i żeby wypijać to, bo wiadomo, że jeżeli się będzie gryzło i jadło produkty, to będą bardziej syciły, ale oczywiście raz na jakiś czas oczywiście można. Tak samo jak raz na jakiś czas można nieraz sobie zjeść jakiegoś hamburgera, tak samo raz na jakiś czas można sobie wypić szejka, a nie po prostu jeść śniadanie w normalnej, stałej formie. Wczoraj byłam w sklepie i tak sobie chodziłam między półkami, mówię, znalazłam tofu. Mówię, kurde, nigdy tego nie jadłam, jestem ciekawa, jak to w ogóle smakuje, więc po prostu wzięłam to. Początkowo myślałam, że w ogóle tofu będzie leżało w dziale takim, wiecie, lodówki, jakieś tam są sery, wędliny i tak dalej, będzie jakiś dział wydzielony na takie produkty właśnie, wiecie, dla wegetarian, ale jednak się pomyliłam, bo było to w dziale z takimi żywnościami azjatyckimi. Także dobra, ja nie to, że jestem taka mądra, przepis mam z internetu, wpisałam po prostu w Google tofu schnitzel i dzisiaj robimy tofu schnitzel z pieczarkami i cebulą, czyli bardzo podobnie jak jajecznicę i jestem bardzo ciekawa tego smaku, także bierzemy się do roboty i...
No i dobra, krok pierwszy, drugi wykonany, czyli mamy to pokrojone, także teraz kolejny punkt. Otworzymy sobie tą paczkę tego tofu. Ciekawa jestem w ogóle, czy ja kupiłam dobre to tofu, ponieważ przede wszystkim ono nie jest wędzone, a miało być wędzone, ale nie znalazłam wędzonego w sklepie. Ale wiecie co, jak naciskam ten kartonik, to jest takie bardzo płynne w środku. Szczerze, naprawdę ja nie mam pojęcia zielonego, czego się spodziewać po tym. Jeżeli chodzi o smak, nie mam pojęcia w ogóle. Ale zawsze byłam ciekawa, żeby to spróbować i właśnie dzisiaj jest ten dzień. Dobra, jest tutaj woda. Wodę sobie odleję do zlewu. To jest olej, czy co to jest? Tak, dobra. Chyba zniosę nożyczki. Dobra, spróbujemy w takim razie to otworzyć nożyczkami, może to pójdzie lepiej. A na pewno bezpieczniej. No, wygląda jak feta trochę. Nie wiem, czy mam to wylać, czy to tak się wychlustać, to czy co mam w ogóle z tym zrobić? Czekaj. Dobra. Odkroję sobie kawałek. O matko, to jest takie rozwalające się. Dobra. W ogóle jak to pachnie? W sumie pachnie nijak. Znaczy pachnie to niczym. Dobra. Odkroję jeszcze kawałek i myślę, to w ogóle dziwna konsystencja tego. Taka żelka. Daję naszego oleju. No i dobra, moi drodzy, czas na kolację, więc mam dzisiaj ochotę na spaghetti, ale nie takie zwykłe z makaronem, tylko mniej kaloryczne, ale równie smaczne, także zaraz wam pokażę, co będziemy jeść dobrego.
I z jednej cukinii wyszła mi aż cała taka prawie że micha tego, powiedzmy, ala makaronu. Teraz to tylko posypę trochę solą, żeby to puściło trochę wodę i potem na patelni tego posmażę i wymieszam z sosem. Wiadomo, że to jeszcze troszeczkę będzie, ale i tak będzie super. I powiem Wam, że cukinia, tak samo jak brokuły czy kalafior, to są moje ulubione produkty na diecie redukcyjnej, bo po prostu są objętościowo dużo, a mało kaloryczne. No i tak jak widzicie, moje spaghetti już jest gotowe. Oczywiście sos do spaghetti taki sam jak zawsze, także podlinkuję Wam w karcie powyżej dokładnie, jak to robię, bo zawsze robię taki sam sos. Także ja idę jeść.